Cześć wszystkim, z tej strony Tomas. Muszę być trochę ciszej. A dzisiaj Was zapraszam na film dziesięciu największych youtuberów WOTA Blitz. I tutaj już widać nasze dziesiąte miejsce. Niestety na polskim YouTubie bardzo trudno się wybić, yy, znaczy na polskim WOcie Blitz tym bardziej. Tam są kanały po pięćdziesiąt tysięcy za granicą, ale jeżeli chodzi o polski YouTube, to niestety nie przekraczają dziesięciu tysięcy. I tutaj mamy dziesiąte miejsce, na nim znajduje się Michu dziesięć, sto sześćdziesiąt siedem subskrypcji. Ogólnie to jest mm, bardzo popularny teraz w ostatnich czasach kanał. Raczej większość ludzi go dla żartów subskrybuje i się raczej z niego śmieje, z jego gameplaya. No niestety przechodzimy na miejsce dziewiąte i tutaj już jest o wiele lepiej. Rep Replays jeszcze dzisiaj rano mieli trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Ogólnie kiedyś to się nazywało Wejse i to był, to, to był ogólnie klanowy kanał, gdzie też były powtórki i po prostu zmienili to na Rep Replays, ale najbardziej to jest polski kanał. Krzychziom jeden, czterysta dziewięć subów, bardzo mała różnica. No i on też nagrywa WOTA Blitz, taki typowy youtuber. Yy, dobra, to było siódme miejsce, tutaj Ozzy. Yy, czy to jest taki, to można, miał co prawda dwa live'y z WOTA Blitz, ale rzadko nagrywa WOTA Blitz, za to można jako jeden z nielicznych youtuberów ma właśnie popularny kanał, ale y, poza kanałem bardzo dużo gra WOTA Blitz, a na pewno grał, bo teraz ma przerwę, ale miał live'y, więc można go zaliczyć, jeżeli będziecie mieli pretensje, możemy go usunąć. Raz był na moim odcinku. O, nie wiem, czy to już mówiłem, ale to jest mój brat. <laughs> Dobra, to idziemy dalej. Miejsce szóste, Cypyty Radio. Chyba z całej listy to jest najlepszy gracz i popularność zbił właśnie, że to jest progamer. Ogólnie dużo z nich jest dobrych graczy, ale on chyba jest takim najlepszym, najlepszym. To było miejsce szóste. Miejsce siódme, Troluciak. Go szczerze mówiąc znalazłem przypadkowo, yy, ponieważ pisałem po prostu World of Tanks Blitz Polska i kanały i go znalazłem. Ale to jest kanał WOTA Blitz, jeden i pół tysiąca subskrypcji. I teraz idziemy na miejsce czwarte. Mad Willy Blitz. Tu już widać więcej subskrypcji. trzy przecinek trzy tysiące, no dwa razy więcej od poprzedniego miejsca.
No i tutaj już mamy naprawdę dużo subskrypcji. No i oczywiście to jest polski kanał, widać na dole. Uczę się grać, to jest po polsku jak najbardziej. Idziemy już na pierwsze miejsce na podium, czyli trzecie miejsce. I tutaj też duży przeskok. Airwolf One. Yy, on ogólnie też jest jeden z lepszych graczy, wysoki winrate, ale myślę, że jego zbił tyle subskrypcji na jego, yy, no jest bardzo kontrowersyjny i bardzo często, no właśnie, yy, z dużym dystansem właśnie do Wargamingu się odnosi, często ich przyzywa, a mimo to gra w tą grę. Więc raczej nie lubi się z Wargaming, ale gra w tą grę. Miejsce drugie pewnie z was... O matko. Hmm. Pewnie wiele, wiele osób go zna. I to jest oczywiście dobrze znany Skubany. Chyba osoba, która cały kanał poświęciła W O T Blitz. No naprawdę on tylko W O T Blitz i no mówi o wszystkich newsach, cokolwiek się wydarzy, od razu to wstawia na YouTube. Oczywiście to jest, on lubi się z Wargaming i tam ma jakieś uprawnienia, jest polskim C C tak zwanym. No i to jest drugie miejsce. Pewnie z wielu z was myślało, że to jest pierwsze miejsce, ale mm, jednak to jest drugie miejsce. I co ciekawe, Airwolf One kiedyś widział mój filmik na live'ie i na tym live'ie był też wtedy Skubany, <laughs> więc śmiesznie. Nie wiem, może wam kiedyś tam pokażę link do tego live'a i która to była godzina. Dobra. I teraz pierwsze miejsce. Tacy starsi gracze, tak, którzy się interesowali WoTem tak z trzy cztery lata temu, na pewno go kojarzą, jeżeli oglądali YouTube'a. I to jest legenda, niestety już nie wiadomo, słuch po niej zaginął, Kujo. Kujo no był na pewno największym mm, kanałem i to była era, właśnie on był takim największym youtuberem. I co ciekawe, mniej więcej wtedy, kiedy skończył nagrywać, wtedy bardziej Skubany wbił. Może to jest ten sam, ale nie głos niepodobny. No i zobaczcie, on miał pełno subskrypcji, był bardzo dobrym graczem. Słuch po nim zaginął. Nagrał, na początku zaczął nagrywać już bez głosu, już nawet nie chciał mu się mówić, aż w końcu w ogóle przestał.
Nie wiadomo, co się z nim stało. Jego konto można sprawdzić na Blitz Assistant, kiedy ostatnio zagrał. Niestety odinstalowałem. Nie jest w żadnym klanie, gdzie można sprawdzić jego ostatni, ostatnią bitwę. Ale y, widziałam, że on ma na sobie awatar, jego konto, więc to znaczy, że ostatnio musiał grać jakoś z rok, dwa co najmniej. I tu też była legenda, że niby go kiedyś tam na live'ie, na multikoncie zabiłem, ale nie jestem tego pewien, bo on miał jakieś multikonto i tak się... I on miał pokój treningowy, że bitwy i tak się pytam, yy, jaki kanał? No mówi, że Kujo, ale nie wiem, czy to może był bait po prostu, żeby mnie zachęcić. Ale słyszałam właśnie, jeżeli to była prawda, to wtedy go zabiłem, pamiętam to jak dziś. No i widać właśnie, że jego główna strona, stare pociski. No i to wszystko. Jeżeli film Wam się podobał, możecie, yy, możecie właśnie dać łapkę, dobra, nie będę żydzić. Mogę też, jeżeli będziecie chcieć, zrobić filmik top dziesięć youtuberów WOTA wszystkich, wszystkich. A ich, no tutaj myślę, że wszyscy będą mieli tak ponad pięćdziesiąt tysięcy by się znalazło. Mm, to oczywiście nie licząc takich kanałów oficjalnych, bo to się nie liczy. No i też mógłbym zrobić top dziesięć, y, top dziesięć y, zaginionych legend WOTA Blitz polskich. Y, z nich tu był Kujo i też by się znalazło, y, je, jeden kanał by się znalazł. Y, tam wszystko co epickie, ale zapomniałem o jednym youtuberze, właśnie Rep Replace. No i niestety go pozbawiło dziesiątego miejsca, aby miał, on miał tam sto jedenaście tysięcy subskrypcji i na szczęście tutaj wiadomo, czemu odszedł. Ym, ogólnie y, Airwolf One nagrał nawet o nim odcinek i spadła na niego fala hejtu, krytyki, że gra beznadziejnie i przez to odszedł. No i też przez to w sumie otrzymał dużą ilość subskrypcji, więc były plusy i minusy, ale on miał sławę taką raczej bardziej na minusie. Pod jego filmikiem było co prawda aż dwadzieścia łapek w górę, ale Ponad sto dwadzieścia w dół. Więc no, start nie był najlepszy. No i to wszystko na tyle. Wiem, wiem, że te przesuwanie zdjęć to jest takie amatorskie, ale ja mam już tak stary telefon, że nawet ledwo co jakąś aplikację instaluję. Ja mam pełną pamięć, wiem, że są y, właśnie edytory filmów. No przepraszam. Jak zmienię telefon, to na pewno się o to postaram. Do zobaczenia, cześć.